W pierwszej połowie przede wszystkim w tej pierwszej fazie popełniliśmy za dużo błędów własnych, w tym sensie, że każdy błąd jest w jakiś tam sposób. Natomiast zostawialiśmy za dużo piłek Piastowi na rozegraniu i w tej pierwszej linii jakby przechwytywali piłkę. I dzisiaj akurat nie wiem dlaczego, ale dzisiaj mieli piekielny spokój w tych sytuacjach 1 na 1 z bramkarzem. Niestety w takim meczu bramkarz musi być perfekt, ale absolutnie nikogo nie będę jakby za ten mecz winił, bo nie, no, te bramki, które padały, no to oprócz tej chyba między nogami, którą ten, no to tak naprawdę to były piekielnie dobre, dobre uderzenia, czyste.
Czego na przykład chyba zabrakło gdzieś w końcówce tej pierwszej połowy, no to takiego zdecydowanego pójścia do przodu, bo wy potem jak zdobyliście tego pierwszego gola i jeszcze przed tym pierwszym golem, to mieliście takie etapy, że nawet podchodziliście dosyć wysoko do tego pressingu. Potrafiliście też odzyskać piłkę nawet na połowie rywala. Później przez kilka minut no nie potrafiliście zagrozić się poważnie bramce Piasta.
Znaczy to wynikało z tego, że Piast bardzo dobrze operuje piłką w 4-0 i każdy błąd, każde zawahanie się, każde spojrzenie na piłkę powodowało, że od razu szły piłki w wolne strefy za naszymi plecami. Bardzo trudno było to bez agresywności, takiej determinacji, bardzo było trudno to wykorzystać. W pierwszej połowie nie zrobiliśmy tego, bo byliśmy zbyt bojaźliwi, a w drugiej połowie sędziowie bardzo szybko podzagwidali nam 4 faule i już ten nasz pressing nie był taki agresywny i zdecydowany.
Bez Kubika trzeba było ustalać skład na ten mecz. Śmiałkowski też przechodzi rehabilitację. No dwie bardzo ważne postacie, jeżeli chodzi o wasz zespół.
Trzeba pamiętać, że jeszcze nie było łapy, ale szczerze powiedziawszy, od samego początku wiedzieliśmy, że taka sytuacja będzie miała miejsce i przygotowywaliśmy się do tego. No i dzisiaj niestety te przygotowania nie wypaliły. Oczywiście jestem daleki od tego, żeby chłopaków za ten mecz krytykować. Natomiast no, trzeba <laughs> też przyznać szczerze, że proszę mi pokazać drugą drużynę w Ekstraklasie, która w taki sposób stawia na młodych chłopaków z Polski i ci chłopcy grają, popełniają błędy, ale w mojej ocenie, jeżeli tylko i wyłącznie przestaną się bać, uwierzą w swoje umiejętności, no to tak naprawdę ta liga będzie może nie należała do nich, ale mogą być naprawdę dużą wartością w tej lidze.
Myślę, że mogliśmy na pewno mieć lepszy wynik. Ja nie mówię, że mieliśmy tyle sytuacji, żeby wygrać ten mecz, no bo wiadomo, Piast jest aktualnie najlepszą drużyną w Polsce, też w następnym tygodniu ma Ligę Mistrzów, ale na pewno ten wynik mógł być dla nas lepszy, bo też mieliśmy parę sytuacji. No i też parę bramek padło po naszych takich prostych błędach, co myślę, że jakby z innymi drużynami się nam nie zdarzają, a jednak jak to jest Piast, czy jak też był mecz z Lubawą, gdzie ten pressing jest jeszcze szybszy, no to te błędy, kurczę, no szkoda, szkoda tych prostych błędów, bo to myślę, że 3-4 bramki też, jedna też moja. No szkoda, szkoda, na pewno ten wynik, jakby był 1-3, na przykład 1-4, wyglądałby lepiej, nie? Ale no cóż.
A jak ty podchodzisz do tego rotowania, jeżeli chodzi o obsadę bramki, bo u was naprawdę sporo się dzieje i to nie tylko tutaj patrząc z meczu na mecz, ale wy nawet w czasie jednego spotkania potraficie kilka razy zejść do strefy zmian i znowu zmieniać się między słupkami.
Znaczy wiadomo, trzeba się było do tego przyzwyczaić, bo pierwszy raz zagraliśmy tak z meczu z Lubawą i to nie wyszło zdecydowanie, ale potem zagraliśmy to z Rekordem i też jedna taka akcja dała nam bramkę na remis, gdzie ostatecznie 1-1 się skończył mecz z Rekordem, więc myślę, że do tego się przyzwyczajamy, bo to też jest dla mnie nowość. To jakby też było widać już w zeszłym sezonie, w tym też, że lubię i umiem grać te ofensywne wyjście spod pressingu i tak dalej. I myślę, że trener chce to wykorzystać. No, mi osobiście się to nawet podoba, bo też aktualnie jakby jestem drugim bramkarzem i mam przez to jakieś minuty. No i myślę, że to będzie coraz lepiej, coraz lepiej to będzie wyglądało, bo też ćwiczymy to, trenujemy to na treningach i no myślę, że to coraz więcej efektów powinno przynosić.
Era um jogo difícil pra gente, tendo em vista que estávamos já dividindo o foco com a Champions League, então o trabalho para essa partida foi muito mais mental que técnico e tático. É muito difícil jogar aqui em Katowice, tem uma equipe muito forte fisicamente. Só que nós soubemos fazer o jogo na primeira etapa, a gente soube se equilibrar emocionalmente, fazer já sim o resultado já no primeiro tempo. Os atletas estão de parabéns, agora viramos a chave e vamos pensar na Champions League. Também gostaria de falar que tem muito se falado da arbitragem polonesa, né? Em todos os lugares que eu trabalhei, acredito que a arbitragem polonesa hoje é uma das melhores do mundo. Para mim, o melhor árbitro de futsal mundial hoje, ele é polonês. Então, acho que a nossa preocupação enquanto treinadores, enquanto clubes, temos que nos preocupar em melhorar nossas equipes, melhorar nossa qualidade de jogo para oferecer ao público um jogo de maior qualidade. Então, vejo que tem muita gente reclamando de arbitragem. Ano passado, acredito que uma das coisas que me surpreendeu aqui na Polônia foi o nível e a qualidade dos árbitros. Então, acho que é uma liga que vem crescendo a cada dia e gostaria que o nosso foco fosse realmente, única e exclusivamente, a melhorar o futsal polonês.
Myślę, że trochę to był wypadek przy pracy, gdzieś tam zgubiona piłka, ta bramka na 1-0, ale bardzo cieszy to, że ona jakby nic nie zmieniła w naszym nastawieniu, że od początku próbowaliśmy grać spokojnie i kontrolować ten mecz i tak jak mówię, no ta bramka na 0-1 niewiele w tej naszej grze zmieniła i sukcesywnie odrobiliśmy tą stratę.
Dopisujecie na swoje konto kolejne trzy oczka. Patrzycie pewnie tylko na ten kolejny mecz. Dla was teraz ta futsalowa Liga Mistrzów to jest to najważniejsze wydarzenie w tym futsalowym roku, ale no nie ma co ukrywać, ta forma, patrząc na wasze występy w FOGO Futsal Ekstraklasie, ona chyba rośnie.
No tak, to już kilka razy było mówione, że ten początek nie mieliśmy taki tak dobry, jakbyśmy chcieli. No, nie ma się tu tłumaczyć. Po prostu <laughs> nie wyglądaliśmy tak, jak powinniśmy z wielu względów, ale już po tej pierwszej przerwie na kadrę, gdzie mieliśmy trochę czasu na popracowanie, na odzyskanie świeżości, na dopracowanie kilku rzeczy, to wydaje mi się, że z meczu na mecz wyglądamy coraz lepiej. I mam nadzieję, że potwierdzimy to już w czwartek, później w piątek i tak samo w niedzielę. Na pewno duże wydarzenie. Dla takich chwil się trenuje całe życie i co, wszystko w naszych rękach, nogach i mam nadzieję, że z równie wielkimi uśmiechami będziemy kończyli turniej tej Ligi Mistrzów domowy i przygotowali się do kolejnych rund.